Park Dygasińskiego w Kielcach. Na budowie mini ogrodu sensorycznego praca wre. To będzie unikatowe, zielone miejsce, które ma pobudzać wszystkie zmysły.
A tu będzie przepięknie.
Projekt ogrodu powstał w Wydziale Gospodarki Komunalnej i Środowiska Urzędu Miasta Kielce, który nadzoruje też przebieg prac. Niektórzy mieszkańcy odwiedzający park mieli już okazję poznać plany zagospodarowania tej przestrzeni.
No, poprzedni ten skwer to był zaniedbany, wyglądało to tak nieelegancko, a obecnie widać, że to zaczyna nabierać jakiegoś sensu i wyglądu.
Pracownicy Rejonowego Przedsiębiorstwa Zieleni nawieźli już nową ziemię i wykonali drenaż terenu. Wszystko po to, aby posadzone tu rośliny mogły lepiej rosnąć.
W mini skwerze sensorycznym będzie łącznie około 470 sztuk różnych roślin. Przede wszystkim krzewów i bylin. Wśród krzewów takie rośliny jak lawenda, perowski czy kostrzewa.
Ogród sensoryczny to miejsce dla każdego. Jego rolą będzie silne oddziaływanie na zmysły. Ma dostarczyć mieszkańcom prawdziwego, głębokiego relaksu. Ma zachwycać kolorami kwiatów i zapachami, ale nie tylko.
Została opracowana specjalna struktura ścieżek i roślin, żeby uczestnicy tego miejsca mogli go dotykać, ale także pięknie dobrane kwiaty przez ogrodników miejskich, które będą pobudzać zmysł zapachu. No i także słuch. Tam są dobrane specjalne trawy, które jak będzie wiatr, będą szeleścić. To jest miejsce, które ma mieszkańcom dać bardzo zwielokrotnione doznania i możliwość obcowania z przyrodą.
Zakończenie prac w Parku Dygasińskiego planowane jest pod koniec czerwca. Mini ogród sensoryczny dla dzieci został wybrany przez mieszkańców w ramach ubiegłorocznego budżetu obywatelskiego.
Wiemy, że mieszkańcy w zeszłych latach bardzo chętnie zgłaszali zielone projekty, dlatego w tym roku specjalnie dedykowana kategoria tak zwanych projektów zielonych, żeby pobudzić wyobraźnię mieszkańców i dać szansę, żeby tego typu projekty mogły być w większym zakresie realizowane na terenie naszego miasta.
Mieszkańcy jeszcze do 25 maja mogą zgłaszać pomysły na zmiany w swojej okolicy w ramach kolejnej edycji Kieleckiego Budżetu Obywatelskiego. Tym razem miasto zarezerwowało na ten cel 7 800 000 złotych.